Stoisz tu tak. Otwórz drzwi, gówniaro.
Tak, tato. Mamo, tak się cieszę, że mnie odwiedziłaś.
Tak, Kruszynko, tak bardzo za tobą tęskniłam.
W końcu dotarłaś tutaj, kobieto. Potrzebuję pieniędzy na alimenty za ten miesiąc i potrzebuję ich teraz.
Tutaj są pieniądze, proszę, zajmij się naszą córką.
Nie obchodzi mnie to.
Kochanie, chciałabyś gdzieś ze mną pójść w ten weekend?
Tak, mamo.
Dokąd chciałabyś pójść? Na plażę?
Hurra! Ale żebyś wiedziała, nieważne dokąd pójdziemy, chcę być tylko z tobą.
Och, moje kochanie.
Tato, szkoła dzwoniła. Powiedzieli, że nie zapłaciłeś mojego czesnego za ten miesiąc.
Zamknij się, gówniaro. Nie mam już pieniędzy.
Ale mama właśnie ci dała pieniądze.
Ach, te pieniądze są moje. Zdobądź swoje. Tak czy inaczej idę do klubu.
Chodź, Kruszynko.
Tak.
Nie obchodzi mnie to, tylko odprowadź dziewczynkę przed 10 wieczorem.
Zrobiłam twojego ulubionego pączka.
Zawsze robisz to, co najbardziej lubię. Mamo, mogę iść z tobą? Tata ciągle pije i zmusza mnie do pracy. Nawet nie płaci za moją szkołę.
Co tak stoisz? Wchodź.
Tak, tato.
Poczekaj, może powinnam zabrać Kruszynkę ze sobą? Polub, zasubskrybuj i napisz komentarz, żebym wiedziała.
Czekaj, nie masz Robuxów? Kliknij w link w moim bio.